Dobra,
Dobra, jest nagrywanie. Jak przejebiemy, to nie wrzucę nigdzie.
Dobra, sztyjcem zostanie gdzieś tu i wszystkie medy też ogólnie tu. Jeden med może podjechać tak tutaj. Jeden szybowiec niech tutaj podjedzie trochę agresywnie, drugi niech jedzie tak od środka na to, nie? I wszystko na snajpie, Chieftainy niech staną sobie tu na wieży. Przy tej górce.
260.
Ja na prawo jadę, nie?
Medem?
260 też na snajpie, nie?
Nie, Eberem.
Dobra, ja pojadę medem na prawo.
No lewo, po raz jedziemy.
No tak. Jak daleko tym Eberem? Pasywa gdzieś?
Którym? Prawym?
Ten tu, no.
No tak nie wiem, odpuść to tak.
Tak o.
Taką.
No jak?
Celujcie tam kurwa, nie jedźcie tu.
Kurwa.
Are you selling?
Nie jest gość.
Koło.
Pyk.
907.
Musimy go dobić.
Dobić go! Dobra, dobiję.
Artę widać.
Arte, arte.
Pomóż nam komuś tym EB.
Arta KD?
Dobra, ucieknijmy se stąd, cofnijmy stąd.
Tu jeszcze mają chuj med.
Kurwa.
Te koło mnie nie podjedźcie, bo jak karta walnie, to ja tylko dostanę.
W koło.
Prawie bym mu wyjebałem, wiesz?
Zostawmy te chieftainy, reszta niech cofnie tu. Spróbuj w środek podjeżdżać tym EBR.
No, jebany spotnął mnie.
Tu możemy coś w dziurze z jeden czołg zostawić, jeszcze na razie tu sobie się przed... Trajeski masz spota od tego EBR-a tu?
Ja zostanę, ja zostanę.
Tak.
No.
Arta KD.
Tam Jola musisz kurwa jakoś podjeżdżać.
Ja wiesz, że tutaj mają medę i ludzi.
No tak, ale ty jesteś szybowcem, się nie powinien spotnąć, powinien spotnąć ich.
Jak tutaj z tej krzak,
907 tutaj podjeżdża.
No oni raczej rozrotowali tymi medami.
Dobra. Chodźcie teraz to wszystko, niech dojedzie, jedziemy kurwa w to. Się 260 nie zrotowali na pewno.
Tu po prawo w krzakach nic nie ma.
No bo chodźcie, jedziemy na to. Zajmijmy to.
I raczej tam przerotowali medami.
No ale same medy to porobimy.
Rej 260.
Aha.
Wait.
Dobra, tu musicie pobronić. 4 macie z tym na kop.
Oni będą zduptać.
Uciekają, dawaj, gonimy, gonimy.
Uciekają.
Ci są jeszcze na
Na gąskę tego ostatniego.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Kurwa. Spierdalają.
Dobrze, jedziemy na nich. Nie wszyscy spierdolą.
Tego ostatniego łapcie na gąskę.
On walczy, walczy,
Dobra, ostatni już jest na wyjebaniu.
Kuba, odsłoń.
No nie zasłaniajcie go.
Po co podjeżdżasz pod niego?
Nie jedźmy wszystkim do końca, zostańcie tu na snajpie, czy większością. Niech ja pojadę na przykład z Apex.
Ej, ten jest na open. Streetem masz go? Tylko?
Wal, wal.
No open.
Na gąsce, na gąsce, na gąsce ten nabicie.
Mam spota z
Dobra, trzy czołgi, dobra, chodźcie, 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 chodźcie jednak, chodźcie jednak.
Biegł ktoś?
Medami, wszystkie medy, wszystkie.
Nice.
Nice.
Dobra, Kazik, ty wychyla się w prawo, ja tu trzymam lewą.
Chodźcie, Do obrony czołgów.
Mike, tam nie zgiń.
A jakby wjechać w to?
Mike, cofnij.
Ty Justice masz na tego 2
No staram się tylko jeszcze.
Właśnie mam, kurwa, ale tak ustawię się przodem, wiesz?
Dobra, jak się zblokujemy, to
260 może do nas dojechać.
No,
Ładnie.
Tak, ja
Wjeżdżamy.
I wchodzi
Czekaj, czekaj, czekaj. Niech dojedzie Radecki, Patryk, to wjeżdżamy i
Tak, tak, bo mamy więcej HP.
Dobra, za Radecki.
Dawaj tego porobimy, co?
Jedziemy.
Marta KD, kurwa.
Łocie chuj.
Jedziemy tego.
Czekaj, czekaj, Ebera.
Dobra, jedźcie, a tego co ma low.
Czekam się na ciebie,
Dobra, dawaj,
Chodźcie tymi tutaj, tymi tutaj chodźcie.
Nice. Wjeżdżam na tego Ebera.
Tak, tymi
Dawaj, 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 bo on ci...
Dawaj tą 904.
Oni to wszystkim cofnęli, tu trzeba domknąć.
Mam 260.
Pali się, pali się.
Kurwa mać, no.
Róbcie HTK i dojeżdżacie dalej.
Tak, tak.
Arka.
Masz hajka czy...
Nie, to
Dawaj solo od lewej, ja od prawej.
Czekaj, to ja mam
No za dużo nam cofnęli, ale dobra, easy będzie, mam drugą stronę już opanowałem.
To 260 bije teraz.
Nice.
Tymi zjebanymi gionami przegrywam.
Gdzie przegrywamy?
Ja tam Mesle będzie ich trzymał, spokojnie.
Spokojnie, nie było z tego.
Ja lagi, kurwa, jakieś.
Ej, to już trzecia prowincja.
Takie, no jedź Mesle.
Jedź!
260 na traku.
Jazda, jazda.
Ty no, pal się skurwysynu.
Biała gwiazda.
Cygan mówi jazda, jazda.
A to prowincja była.
Ta.
A to tak łatwo w miarę.
No tak.
Lol.
Dawaj, Silver.
I zrobili błąd, że tymi 260
No, już.
Dzień bez
podjechali.